Dobra, teraz wam pokażę, jak mniej więcej wygląda wydobycie urobku. To akurat jest już urobek wydobyty. Tu mamy cały stelaż przygotowany do nabrania, do zamontowania i do wyciągnięcia tej wiertnicy. Wiertnica jest w środku. Jest to 180 i tym będziemy zaraz wyciągać do góry urobek. No teraz już mamy mechanizm podpięty do rączki. Tak to wygląda mniej więcej. I teraz będziemy ciągnąć i będziemy wyciągać ten urobek. Dzięki czemu cała wiertnia wychodzi od samego dołu i nie trzeba się szarpać, a tu jest taka przekładnia, że to jest do 1 tony, także fajnie to idzie. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zostawcie serduszko i obserwację, bo pod wcześniejszym filmem było 70 parę tysięcy wyświetleń, więc fajnie, jak za to, że się dzielę wiedzą, zostawiacie coś od siebie. Zaraz wam pokażemy, jak to jeszcze bardziej można fajnie rozwiązać i wyciągać bez użycia siły. I teraz mocujemy, widzicie tu pręcik, przekładnię ściągamy na dół, z tyłu dalej jest ta rączka, zapinamy tutaj na ten hak i dalej ciągniemy do góry. I tak cały czas powtarzamy. Tak wychodzi urobek. No i tak cały czas trzeba kręcić, wkładać i przekręcać. No i to są rury 160. Wkładamy je, nawiercamy 1,5 milimetra wiertłem ten pierwszy filtr, dokładamy kolejny i teraz jak już włożymy te wszystkie rury i to zejdzie na dół, to już wiadomo, że tego wiertła 180 tu nie włożymy, dlatego mamy jeszcze kolejne wiertło mniejsze i można te mniejsze wiertło włożyć tutaj w ten otwór, na sam dół kręcić i też wyciągać urobek. Także działajcie i powodzenia.